You and I, you and I.
Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mister smaku kropka p l.
Zanna Staszczyk, TVreklama. Znajdujemy się na gali Prime M M A czternaście z Siwym.
Dzień dobry, witam wszystkich, cześć.
Chciałam Cię zapytać na samym początku o kontrowersje związane z tą walką. Czytałam komentarze na Instagramie Prime'u i wszyscy piszą szacun dla Siwego, Siwy wygranym i jakby bardzo jadą po tym, jak zachowywali się twoi przeciwnicy w tej walce. Czy się z tym zgodzisz?
No, zgadzam się, no przecież widzieliście, jak to wyglądało, no to, to była dla mnie to była ustawka i tyle, no tak nie powinna, nie powinna ta walka tak wyglądać. Oprócz tego jeszcze biceps zerwałem, Polish Machine też nie ma rękę, nie wiem, uszkodzoną czy coś, no ale to, to, jest, to, są, to jest po prostu walka, no, oni się umówili we dwóch na mnie i tyle, no. Sami dobrze wszyscy widzieli to i cała hala i kibice.
Miklasz, Miklasz się tego absolutnie wypiera, jak się go o to pytałam.
No jak, jak, się, no, jak się może wypierać, jak to kibice nawet gwizdali na hali i kibice przed telewizorami, no.
Czy myślisz, że e, mógłbyś się na przykład odwołać od tego werdyktu, werdyktu w jakiś sposób, żeby to zostało za jeszcze jakby przeanalizowane z góry, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście tak to przebiegło, jak powinno?
No sami widzieliście, nawet organizator Paweł Jóźwiak też reagował, no ale co on może zrobić, no to jest...
No właśnie słyszałeś, co Paweł Jóźwiak mówił, bo on nie chciał mi powiedzieć generalnie, Kacper mi nie chciał.
No widziałem, bo mówię, bo... No co, co on może zrobić i tyle, no co gada, przecież mówię, Paweł, zobacz, co oni robią. Mówiłem, że tak będzie, to i tak było, no. Po prostu umówili się we dwóch na mnie i tyle, no.
A jakbyś... A dlaczego myślisz, się umówili w taki sposób?
Co się, no się umówili, no, no nie widzieliście, no. Przecież to było dobrze.
Ale dlaczego myślisz, że to zrobili?
No żeby po prostu, no, wyeliminować mnie i tyle, między sobą potem, żeby wygrać i tyle, no.
Kacper pokazywał rękę, mówił, że złamał tą rękę na parobcu.
No ja też, ja też biceps mam zerwany i tyle, no.
Czujesz się nie fair potraktowany w tej walce.
No, no sami widzicie, jak to wyszło, no.
A jakbyś nazwał takie zachowanie?
No jak, no, no kibice niech nazwią i tyle, no co ja będę się wypowiadał do tego wszystkiego, no. Zostawiam to kibicom i...
Ludzie generalnie piszą w komentarzach, że e, szacunek, zasady jakby odnośnie parobca, że jakby on się za tym bardzo jakby ustawia, za tymi zasadami i tak dalej, a jednak tutaj trochę inaczej to wyszło.
No zasady, no jakie były zasady, no to było, jeżeli to były zasadowe, walka była na zasadach i są zasady, no to, to, to nie ma zasad, no.
Wywodzi się z Gromdy, takiej bardzo sztywnej organizacji. Czy myślisz, że takie zachowanie w Gromdzie by przeszło?
No nie, no na pewno nie. Ale co, co mam tu mówić, no.
Czy uważasz, że to jest charakterne?
Proszę?
Czy uważasz, że to jest charakterne?
Nie, nie, uważam, że nie.
Łukasz stoi koło ciebie.
Tak stoi, no co no.
A masz jakąś złą krew teraz do niego po tym, jak to wszystko wygląda?
Nie, no co no, walka była walką i tyle, no teraz jest po i tyle, no, no to co?
Ale nie będziesz żywił do niego dalej jakiejś złej krwi?
Proszę?
Nie będziesz żywił do...
Nie wiem, co będzie, no na razie to nie, nie myślę, co będzie.
A jeśli chodzi o twoje obrażenia? Jakbyś mógł opisać, co...
No nic, no co mam, no głowę trochę, tak tylko ten i biceps, no i tyle, no więcej nic.
Głowa tylko, tak? Do zszycia.
Wszystko jest okej.
Jeśli... Jeśli chodzi o dalsze plany, czy będziesz walczył w takich innych dziwnych konfiguracjach jak ta, czy raczej jeden na jednego?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, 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 co będzie. Zobaczymy, jak się wszystko okaże, jak się, jak się wszystko poprawi.
Żeby nie było ustawek, no.
Czyli jeszcze nic nie zapowiada.
Nie, jeszcze nic nie zapowiadam, na razie nic. Na razie chcę jechać do domu, odpocząć i tyle.
A jeśli chodzi o walkę ewentualnie jeden na jeden z którymś z nich?
Może być, to nie ma problemu, no.
Czyli nie wykluczasz takiej opcji?
Nie, ja nie wykluczam nic, no. Ja nie wykluczam nic, no.
A kto byłby łatwiejszy jakby do...
Nie wiem, nie wiem, teraz nie wiem, nie powiem, bo to dla mnie to było ustawione wszystko i tyle, no tak.
Czyli na razie jest jeszcze ta, te złe emocje w tobie buzują.
No jak ma być, no, no jak mam się czuć? No, kibice i dobrze wszyscy to widzieliście, no to...
Znaczy ja rozumiem cię, rozumiem cię. Czy myślisz, że będą wyciągnięte jakieś konsekwencje w ich kierunku ze strony e, władz Prime'u?
Nie wiem, no zobacz, wszystko się, wszystko się okaże, no, nie wiem.
A będziesz o to wnioskował z twojej strony, czy raczej?
Nie wiem, muszę to przemyśleć, no, na spokojnie.
Okej. Czyli jak na razie wszystko jest bardzo na świeżo.
No, to jest na gorąco wszystko jest, to się będę wypowiadał. Kibice mogą powiedzieć i tyle, no.
No ja czytałam ich komentarze, więc jakby są zgodni z tobą.
No to... No to właśnie.
Dziękuję ci.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.